Stasiu, dzisiaj wieczorem sprawdzimy, czy warto myć rączki mydełkiem. Bardzo proszę, żebyś teraz wziął pieprz do ręki i posypał pieprzem wodę w talerzyku. Tak, ja Ci pomogę, żeby nie zamoczyć pieprzniczki, bo to wtedy nam ćwiczenie w ogóle nie wyjdzie, nasz eksperyment taki fajny. Dobrze, puść, mamusia troszkę poprawi. Tak. Teraz Ty popraw mamusię. Dobra, starczy. I teraz pomalutku włóż jeden palec tak do góry. Może z drugą rączką to będzie lepiej widać. Drugą rączką. Włóż. Czy pieprz się odsunął od twojego paluszka?
Nie.
Nie. Pieprz lubi twój paluszek. Daj chusteczkę, wytrzemy chusteczką palec porządnie. I teraz pomocz palec w mydełku. Obojętnie jakie to będzie mydełko, trzeba dobrze nasmarować. Tu wszędzie paznokieć też nasmarujemy, żeby nam eksperyment wyszedł. I teraz włóż. I nie ruszaj. I co się dzieje z tym pieprzem?
Odsuwa się.
Odsuwa się pieprz. Czyli warto myć rączki?
Bardzo.
Odsuwają się wirusy i bakterie od naszych rączek? Jak będą z mydełkiem myte?
Mamo, a patrz!
No widzę, odsuwają się czy nie bakterie i wirusy?
Tak.
Trzeba myć rączki czy nie?
Tak.
Super.
Teraz być.
Wytrzemy.